Rozmawialiśmy o priorytetach na najbliższe miesiące w tym sezonie politycznym do końca tego roku. Dzisiaj zresztą stają one na Radzie Ministrów jako pewien fundament tego, co miało być przyspieszeniem po rekonstrukcji. To się właśnie dzieje w wielu obszarach, bo i administracja, i bezpieczeństwo, i sprawy dotyczące ochrony zdrowia, i cyfryzacja, i nauka, i edukacja. Więc ten pakiet dzisiaj zostanie zaprezentowany. Koordynatorem całego tego projektu ma być pan minister Maciej Wiadek. I to jest ten drugi krok po tym przyspieszeniu deregulacyjnym, bo tam było kilkadziesiąt ustaw, który teraz też zostanie przekuty szybko na ustawę.
Skoro wicepremier wspominał o Radzie Ministrów, to rząd zajmie się dzisiaj projektami ustaw zamrażających ceny prądu do końca roku na pięćset złotych za megawattogodzinę, bonem ciepłowniczym dla najuboższych oraz przepisami o statusie cudzoziemców w Polsce. W tej ustawie są warunki przyznawania świadczenia osiemset plus dla obywateli Ukrainy. Do projektu dotyczącego osiemset plus wprowadzono zapis, który wiąże prawo do świadczenia z obowiązkiem legalnej pracy rodziców. Wyjątkiem mają być samotne matki z kilkorgiem dzieci. Z kolei projekt dotyczący cen energii zapowiada zmrożenie na poziomie pięćdziesięciu groszy za kilowatogodzinę do końca roku. Ustawa wprowadza pomoc dla najuboższych w formie bonu, który ma rekompensować wzrost cen ciepła systemowego. Jest to odpowiedź rządu na zawetowanie tak zwanej ustawy wiatrakowej przez prezydenta Karola Nawrockiego. Uchwalone przez rząd projekty ustaw jeszcze dzisiaj mają trafić do Sejmu, który rozpoczyna czterodniowe obrady.
Będziemy dążyli do tego, żeby odchodzić od mrożenia cen energii elektrycznej. Chcemy też pozwolić rynkowi działać.